Za te wszystkie osoby, które tworzyły ten zbór i tę społeczność ludzi wierzących tutaj w Koninie, na tym miejscu. Nie tylko przez 40 lat, bo tak jak Krzysztof powiedział, że oficjalnie samodzielny zbór chrześcijan baptystów w Koninie powstał w roku 1984 roku. Ale wcześniej przez około 12 lat, tak, około 12 lat była grupa ludzi wierzących tutaj, na tym miejscu, w Koninie. Może nie w tym budynku, ale w Koninie, tak? Grupa ludzi wierzących, baptystów. Pomimo tego, że oficjalnie jeszcze wtedy zboru takiego samodzielnego nie było. Była to grupa osób, która była tu w Koninie, działała bardzo prężnie. Przez około 12 lat do tego roku 84, od początku chyba lat 70., gdzieś 72, 73, tak? Siostro Halinka tutaj może potwierdzić albo nie. Ja akurat tych rzeczy z doświadczenia nie znam, tylko z tych dokumentów, jakie mam. Ja będę się posiłkował tutaj notatkami, bo jestem w takim wieku, coś mam problem z pamięcią i wybaczycie mi, jak będę coś tam sobie czytał, bo nie chcę, żeby coś mi umknęło, co chciałbym powiedzieć. Zostałem poproszony przez Krzysztofa, abym powiedział coś o początkach tego zboru, tej społeczności tutaj w Koninie baptystów. Uważam jednak, że do końca nie jestem odpowiednią osobą z kilku względów. Między innymi dlatego, że w tym zborze jestem dopiero od 1990 roku. Znaczy od tego roku jestem oficjalnie członkiem tego zboru. Natomiast są wśród nas osoby, które były wcześniej w tym zborze, przed 1990 rokiem, w latach 80., a nawet w latach 70. I wymienię te osoby.
Bo uważam, że to jest ważne. Ja tak wracam do tych najwcześniejszych lat. Mamy więc tu wśród nas siostrę Halinę Longin. Halinka, pomachaj ręką. <laughs> Brawo. Nasza siostra nawróciła się, poprawiam mnie, jak coś powiem źle, w 1974 roku, tak? I od tego czasu, od tego roku tworzy ten zbór, tę społeczność tu w tym mieście. To bardzo długo. <laughs> Chyba nikogo więcej tutaj takiego nie ma z takim stażem, powiedziałbym. Mamy również siostrę Beatę Brzezińską z domu Longin. Tak, Beata, pomachaj tam. <laughs> Brawo. W 1980 roku, tak? Nawróciła się, tak? Dobrze?
Trochę wcześniej.
Trochę wcześniej. Tam w dokumentach jest tak napisane. To tak może nie jest tak istotne, ale należysz do tych osób, które były tu prawie od początku, najwcześniej, tak? Pomimo młodego wieku. Żeby nie było. <laughs> Siostrę Grażynę Przydatek mamy tutaj. Grażynka, pokaż się. Tak, wchodzimy już w lata 80., że tak powiem, tak? No, ja jeszcze w tym zborze nie byłem. Mamy tutaj też wśród nas siostrę Janinę Zaorską. Janka, gdzie jesteś? Powiedziałem, o, tam jesteś. Janka, pomachaj. Brawo. Mamy też wśród nas, o, tam się schował, ale widziałem, <laughs> brata Piotra Maciejewskiego. Pokaż się. Brawo. Piotr przyjechał do nas tu specjalnie na to nabożeństwo z Poznania. Dziękujemy Ci za to, Piotrze. Cieszymy się, że jesteś z nami. Pomimo tego, że Piotr dzisiaj nie jest członkiem tego zboru, bo wiadomo, wyjechał do Poznania i jest członkiem tak tamtejszego zboru, tak, w Poznaniu, ale pamiętajmy o tym, że Piotr był bardzo długo członkiem tego zboru. Tak? Chyba tam, Piotrze, jak tu mam gdzieś zapisane, 83 rok, tak?
Zgadza się.
83 rok. No. Długo, tak?
Ponad 40 lat.
Ponad 40 lat, 41. No i też od tego roku, od tego czasu Piotr był Jednym z największych filarów tego zboru. Zgadzamy się z tym? Oczywiście ja wymieniam tylko ten okres lata 80. i 70., bo gdybym miał jeszcze, czyli przed tym czasem, kiedy jeszcze mnie nie było, bo gdybym chciał wymienić tutaj ten czas lata 90., to ojejku, musiałbym tu wymienić no prawie wszystkich chyba <laughs> ludzi. Natomiast no, jest wiele osób, które były w tym czasie, zaczynały tworzyć ten zbór, społeczność baptystów tu na tym terenie, których nie ma tu już wśród nas. Odeszli do Pana. Między innymi tutaj też Krzysztof już wymieniał brat Witold Longin, który tak bardzo był zasłużony. Ja będę mówił jeszcze o tych wszystkich osobach, może nie tyle mówił, tylko wspomnę te wszystkie osoby, które odeszły do Pana, które były w tym zborze, w tej naszej społeczności, ale to później. Te wszystkie osoby, które są teraz, mogą coś o wiele więcej powiedzieć o tych początkach niż ja, tak? Z własnego doświadczenia. Więc jeżeli chcecie coś więcej powiedzieć, coś uważacie, że będzie taka konieczność, to będzie to bardzo cenne. Bardzo cenne. Tak naprawdę dzisiaj chciałbym nie